Można to przejść, przegadać, wypłakać, wyleżeć. Można to przejść, przemilczeć, przepalić, wyprzeć. Można to przejść, przegadać, wypłakać, wyleżeć. Można to przejść, przemilczeć, przepalić, wyprzeć. Zostanę tu dłużej.
Jesteśmy w Austrii na naszym Eurotripie. Tak naprawdę nasza przygoda dopiero się rozpoczyna. I ten odcinek też potraktujcie trochę jako taki wstęp do tego całego Eurotripu. Dzisiaj dużo się dzieje, dlatego bardzo nam zależało, żeby to właśnie dzisiaj Was zabrać ze sobą, ponieważ z jednej strony będziemy zmieniać nie tylko kempingi, ale również kraje. Zrobimy zakupy i nawet pójdziemy sprawdzić wegańską ofertę McDonalda. Tak więc trochę się będzie dzisiaj działo i to fajny dzień, żeby powiedzieć Wam o tym, gdzie jesteśmy, dlaczego się zdecydowaliśmy na taką formę Eurotripa. Opowiemy Wam nieco więcej na temat naszego mobilnego domku, na czym to w ogóle polega i jak, jak to wygląda w praktyce. Zdemontujemy namiot, zamontujemy ponownie, więc trochę Wam o tym opowiemy. No i cóż, weźmiemy Was w Dolomity, w okolice Cortiny, tak więc będzie się dzisiaj działo. Cała idea naszego Eurotripa była taka i jest taka, że ja sobie pomyślałam, że jak Szymon zawsze jeździł za tym, za mną na tych długodystansowych biegach i doszłam do wniosku, że to jest ten moment, gdzie ja bym niejako e, chciała przede wszystkim pomóc zrealizować jego marzenia i pojawił się pomysł, żeby e, pojechać w poszukiwaniu najpiękniejszych podjazdów, no i zjazdów rowerowych w Alpach. Dlatego też wzięliśmy tyle wolnego, ile mogliśmy i wyruszyli, wyruszyliśmy na trzy tygodnie. Teraz obecnie trwa nasz pierwszy tydzień, jesteśmy w Austrii i wyruszamy do Włoch, ale idea jest taka, że mamy pewien zarys, co chcemy zobaczyć, ale tam, gdzie spo-, spodoba nam się bardziej, możemy zostać dłużej. Na przykład tutaj w Zell am See mieliśmy być i jeden dzień, jesteśmy już trzeci, bo tak nam się podoba, okazało się to takie fajne miejsce i to jest ten typ wyprawy, czyli mniej więcej chcemy dotrzeć do Chamonix, ale czy tam dotrzemy? Nie wiem.
Fajnie by było, ale chcemy z dnia na dzień odpowiadać sobie na pytanie, co dalej robimy. I to jest cały urok. Do tej pory zwiedziliśmy dwa kampingi, jeden w Wiedniu i nie ukrywam, że ten w Wiedniu no to nie jest nic pięknego, to był taki punkt po prostu przestojowy. To była sobota, w sobotę wyruszyliśmy o czwartej rano od nas z Krynicy, dojechaliśmy najpierw do Parku Narodowego Mała Fatra, tam sobie zrobiliśmy taki power hiking, przepięknie, ja tam byłam pierwszy raz i ten trip ma też na zadanie coś takiego, że okej, nigdy nie było na to czasu, zawsze to chciałem zrobić. Kajaki, nie wiem, miejsca, które niby są blisko, ale jakoś nigdy nie było czasu tam podjechać i to właśnie było z serii te, tego typu pomysłów. Dotarliśmy do Wiednia, więc w sumie cały czas grzaliśmy autostradą. No i tam spędziliśmy niedzielę w Wiedniu i w sumie niewiele robiliśmy oprócz chodzenia po Wiedniu, po Linz. Linz mi się jeszcze bardziej podobało niż Wiedeń, było takie mniejsze, skondensowane i jedliśmy tam pyszne, pyszne wege jedzenie. No i dotarliśmy do Zell am See w niedzielę i dzisiaj jest środa, dzisiaj wyjeżdżamy. No a tutaj bardzo nam się podobało, to, jest, to, to są takie trochę wrota w Alpy. Nie tylko byliśmy na rowerze, zrobiliśmy sobie podjazd na Grossglockner i mimo wszystko wydawało mi się, że będzie trochę łatwiej, nie było i u góry było bardzo zimno, wiało, tak więc jeżeli się wybieracie, to koniecznie weźcie sobie coś cieplejszego na zjazd, bo jest w ogóle masakra, ale generalnie bardzo mi się podobało. Dobra, to śpiewam. Jesteśmy na wczasach w tych góralskich lasach, promieniach słonecznych opalamy się, pyk, pyk, pyk. Ładnie?
Pięknie. Z tymi dwoma kolami z tyłu w ogóle the best.
Pływaliśmy na kajakach i to też było ekstra. No, chodziliśmy sobie na lody. No i chyba też taką główną atrakcją dla nas jest taki campingowy life. No a jeśli campingowy life, to nie mogłoby tutaj zabraknąć kilku słów na temat naszego namiotu Yakima, który otrzymaliśmy od odkrywcy Taurus. Jest to rewelacyjny projekt, o którym mi powiedział zresztą Szymon, bo tego tripa w ogóle nie miało być to taka forma, bo nie ukrywam, ja nigdy nie podróżowałam, nie spędzałam czasu z namiotem na dachu. Dlatego Szymon mi powiedział, hej, słuchaj, a słyszałaś kiedyś o projekcie odkrywcy Taurus? Mówię, nie, co to jest? No i tak wygooglowałam, napisałam do nich, że potrzebujemy wiedzy, bo ja Nie wiemy, nigdy czymś takim, wiecie, nie podróżowaliśmy. Pomogli nam, odezwali się do nas. No i mamy teraz na trzy tygodnie rewelacyjny namiot, nasz mały mobilny domek, z którego korzystamy i z wielką przyjemnością Wam pokażemy, zaprosimy Was do środka, pokażemy, jak się demontuje, montuje, no i jak się w tym mieszka, aczkolwiek tą część przejmie Szymon, ze względu na to, że to jest typ od namiotu, ja jestem typiara od naczyń, sprzątania i gotowania, tak więc Szymon zaprosi Was już do środka.
Tak, to są Marty rzeczy.
Muszę iść wyprać, znaczy wymyć. Po co taki namiot? Dlaczego w ogóle warto zainwestować w tego typu rozwiązanie w kampingowy life?
Znaczy, znaczy, po pierwsza rzecz taka jest, że nie zajmuje to miejsca w bagażniku. I tak naprawdę rozłożenie tego namiotu nie wymaga w ogóle wbijania się w ziemię, gdzie teraz w tym momencie ziemia jest no, pełna kamieni i normalne wbicie śledzi byłoby po prostu niemożliwe. To my w sumie możemy przyjechać, pociągnąć drabinkę, rozłożyć namiot i w ciągu, nie wiem, pięciu minut jesteśmy gotowi do spania tak naprawdę w tym namiocie. I to jest na pewno mega proste. No a po drugie, no oszczędność miejsca tego w środku po prostu, to jest, to jest na pewno najważniejsze. A po drugie taki namiot, po trzecie w sumie, ten namiot ma naprawdę wygodny materac i spanie w namiocie takim dachowym no daje tą wygodę takiego wygodnego materaca, bo szczerze, gdybym miał taki normalny materac włożyć do auta i wszystkie inne rzeczy, dwa rowery i tak dalej, to nie ma szans, żebyśmy się po prostu zmieścili wewnątrz. A taką czwartą rzeczą, którą zauważyłem, że ten namiot jest naprawdę mega przewiewny, czyli ma dużo takich paneli, gdzie możemy odsunąć jakby yy, bok namiotu i to powietrze zimne wpływa wieczorem i czasami w nocy musieliśmy zasuwać z Martą yy, te wszystkie okna, te takie przewietrzniki można powiedzieć, bo było po prostu za, za zimno, więc na pewno to jest duży, duży plus. Mamy taką zasadę, że klapki i buty zostają na dole, potem wchodzimy po drabince. No i wita nas przedsionek, można powiedzieć, namiotu. I tak, po lewej stronie jedno, jedno miejsce do spania razem z misiem. Tutaj śpi Marta. Tu mamy misia, krówkę. To moje spanko. Dodatkowo śpimy na takie mamy prześcieradło swoje z domu. Ale też nam, jeśli chodzi o ten namiotowy materac, to on jest naprawdę mega gruby, mega komfortowy. Dodatkowo tak, są te panele, te wywieczniki, o których mówiłem. Czyli mamy możliwość zasunięcia sobie moskitiery. Jak jest zimno, to możemy sobie zasunąć po prostu tą warstwę ochronną. I takich wywieczników są jeden, dwa z wejściem, trzy, cztery. I dodatkowo mamy jeszcze takie dachowe dwa.
Idea namiotu na dachu też bardzo fajnie wkomponowuje nam się w Takie proste, szybkie, skondensowane pakowanie, rozpakowywanie. Tak naprawdę mamy wszystko uporządkowane w bagażniku, są tam i rowery, ciuchy, jedzenie, wszystko posegregowane na kategorie i nie trzeba tego, tak jak Szymon wspominał, miejsca rezerwować dla namiotu, który jest u góry. My się właśnie pakujemy i wyruszamy w stronę Dolomitów. Jeżeli chodzi o montaż, no to my mamy tutaj relingi. Na relingach jest taka podstawa i ta podstawa może być wykorzystana pod boksy, pod bagażniki rowerowe. No i zobaczcie, że tu są takie łapy, cztery łapki i one trzymają namiot. Tu jest podstawa tego namiotu, na tym jest materac i tak to wygląda całościowo. Tutaj Szymon urządza, a ja idę, uwaga, do rzeczki. Zobaczcie, coś fenomenalnego. Ale w ogóle śmieszne jest to, że jak byliśmy w Zell am See, to mówiłam, nie, zostańmy może jeszcze jeden dzień, bo jest tak fajnie, ale też powiedziałam wtedy, że okej, to jest taki lęk przed nowym, że może być gorzej. Powiem ci, cieszę się, żeśmy zaryzykowali, bo czegoś takiego nie spodziewałam się.
No.
Myślałam, że będzie kawałek górki widoczny, a
A jest kawał góry.
nie mogę po prostu. Kawał góry.
No to kończymy ten pierwszy odcinek z naszego Eurotripa. Trochę taki wstęp, co?
Tak, taki wstęp do tego, co będzie za chwilkę. <laughs>
A w sumie już to jest połowa pierwszego tygodnia. Wylądowaliśmy w końcu w pięknych Dolomitach. No i wygląda na to, że czekają nas tutaj kolejne przygody i cóż, chyba kolejne wideo, co?
Tak, kolejne widoki przede wszystkim. Tam są z tyłu za nami widoki. Tak, tak.
No i to takie widoki przez duże W, więc słuchajcie, do następnego.
I to jest to. Tak.
My uciekamy trochę się oporządzić i chyba wypada pójść na rower, przywitać się z Dolomitami, więc meldujemy się w kolejnym wideo. Trzymajcie się, super, że z nami byliście. Pa, pa.
Ciao.
Ciao!